Co zrobić? Co zrobić?
Jak się pani podoba Warszawa?
Nikt nie może wiedzieć, że ja tu jestem. Co pan tu robi?
Głupieje. No po prostu za dużo piłem. Wszystko pokiełbasiło się, ale to jeszcze nic, proszę pani. Miałem raz gorszy wypadek. Umówiłem się z jedną panią i po pijanemu za...
Wygląda pan na takiego.
Ja mam sześćset złotych pensji, pani rozumie? Mnie to w zupełności wystarczy.
sześćset złotych! Jak pan tu wszedł? Chyba przez pomyłkę?
Nie. Przez drzwi. Jak to? Pani odchodzi? Była, jest i nie ma jej. Pomimo, że jest. Właściwie skąd się pani tutaj wzięła?
Królewne nie tłumaczą się.
Teraz rozumiem wszystko.
Proszę wyjść!
Zaraz, zaraz, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Ręce do góry.
I co teraz będzie?
W tej chwili pościelę tapczan.
Jestem włamywaczką.
To mnie nie obchodzi. Od Boneckiej wara. Bonecka jest moja. Proszę natychmiast zwrócić to, co pani wczoraj w nocy stąd zabrała.
Niesłychane.
Kto zabronił? Nikt. To znaczy, że moje. Lepszej zemsty chyba nie można wymyślić. Tam jest sypialnia.
Pan to na serio?
Najzupełniej. I na tym koniku jedź.
Jak to z panem?
No, ze mną, z gęsią.
Co ona panu złego zrobiła?
Ja jeszcze mam inne pokoje. Tam mieszka pączek.
Pączek?
Taka gęś jak ty musi leżeć bez żadnego ale.
A to ci chęta! Z tymi pączkami. Proszę o klucz.
Uf, klapa. Wyrzuciłem przez okno.